Cześć i siema, opowiem Wam dzisiaj o farmieniu dla leniwych, farmieniu punktów badań konkretniej, które są bardzo istotne w tej grze i które niestety trzeba wyfarmić, ponieważ nie da się zatrudnić naukowców pracujących gdzieś skrzętnie w laboratoriach. W związku z tym musimy te punkty sobie wywalczyć i wywalczać je najlepiej jest oczywiście na obozach NPC-ów, czy tam bardziej może po prostu w PvE. I teraz tak, kiedyś była taka możliwość, żeby farmić się nawzajem, stawiało się tak zwaną farmę i na tej farmie po prostu atakując kumpla, a kumpel atakując nas, zyskiwaliśmy punkty bezstratnie, natomiast wymagało to po prostu czasu i trzeba było tak dostosować bazę, żeby to farmienie się udało i nie zniszczyło budynków farmy. Takie coś już nie jest możliwe, ponieważ twórcy gry wpadli na pomysł, zobaczyli, co się dzieje i niestety wprowadzili odpowiednie mechanizmy, które przeciwdziałają takiemu procederowi. Natomiast ja myślę, że nadal jest możliwe farmienie, może już nie w takim stopniu, a może i nawet w większym, w sumie zależy, jak na to spojrzeć, ponieważ to farmienie nie wymaga wysiłku i można je nazwać spokojnie farmieniem dla leniwych. Ja z niego korzystam, bardzo fajnie się sprawdza, a jest jego zasada również banalna. Polega to na tym, że w bazach ustawiamy sobie nasze jednostki ofensywne w taki sposób, żeby były przeplatane w kolumnach, czyli tak, żeby jak największy obszar obejmowała jak najmniejsza ilość jednostek zróżnicowanym ogniem. Czyli staramy się zrobić to tak, żeby na przykład jednostki, które łatwo radzą sobie z piechotą, stały obok jednostek, które łatwo radzą sobie z pojazdami, które z kolei stoją obok jednostek, które na przykład łatwo radzą sobie z budynkami. Przy czym staramy się też ustawić te jednostki w taki sposób, by ich typy były różne. Nie tak, że na przykład ustawimy sobie strażnika i coś tu jeszcze można by było wrzucić, no w sumie w tym układzie mam tylko strażnika, ale na przykład o tutaj. Tu mam niezbyt trafne ustawienie w tej chwili, bo mam strzelców i mam szturmowców, czyli dwie jednostki piechoty. Jeżeli trafiłaby się jakaś kontrjednostka, która, że snajperzy, którzy bardzo łatwo sobie radzą z piechotą, niestety błyskawicznie rozwali mi ten fragment. Ja gdzieś tam sobie to potem wezmę i przestawię, a może już teraz sobie na przykład zrobię tak, chociaż tak to nie. Może zrobię sobie raczej tak.
No ogólnie trzeba by było pokombinować. Ja z racji tego, że to jest farmienie dla leniwych, niespecjalnie tutaj się jakby wczuwałem w to ustawienie. Natomiast jeśli ktoś chce pokombinować, to właśnie taka jest tego idea i to wystarczy. Co dalej? Bierzemy sobie po prostu zwyczajnie, sprawdzamy dla porównania. Mam teraz 859 baniek, punktów badań i zobaczcie, to jest przed farmieniem, a teraz sobie pofarmię wszystkimi bazami, począwszy od tej najmocniejszej, będzie szło w dół. Wybieramy sobie jakiś obóz najbliżej położony o jak najwyższym poziomie. Chodzi o to, żeby był jak najwyższy poziom, bo wtedy te badania naprawdę przyrost ich będzie odczuwalny. No, troszkę mi to dłużej zajmuje, internet jest przymulony, ale idzie. 859 baniek badań. I zobaczcie, co ja teraz robię. Wchodzę po prostu do takich obozów o jak najwyższych levelach. Klikam sobie tylko atak i bez żadnego zastanawiania się nad tym, jak to wszystko powinno być ustawione, po prostu klikam atak. Oczywiście wiadoma sprawa, dostaniemy bęcki, nasze jednostki wtopią. Natomiast jeżeli nie zależy, no to farmienie można stosować, jeżeli nie zależy nam na tym, żeby te punkty napraw zachować i jednostki w dobrym stanie utrzymać, bo byśmy na przykład sobie planowali kogoś tam, no tu akurat dałem niższy obóz, mogłem dać 27, już pal licho, że chcemy, jeżeli mamy plan, żeby kogoś zaatakować, no to to farmienie nie jest odpowiednim rozwiązaniem tego dnia. Natomiast w ogólnym rozrachunku, jeżeli takim codziennym trybem, kiedy nie macie czasu albo wiecie, że w pobliżu nie ma wrogów, możecie sobie coś takiego uskuteczniać. Zobaczcie, już w tej chwili prawdopodobnie jedna walka się skończyła. Już dostałem około 5 baniek punktów badań. No oczywiście też jest kwestia mocy, jaką macie i jakie obozy atakujecie, czyli jakie są dookoła was, bo wiadomo, że na początku będą to dużo mniejsze liczby, natomiast myślę, że ten system tak czy inaczej będzie się zawsze sprawdzał i on zawsze będzie dawał duże punkty badań, dużo punktów badań i jednocześnie nie będzie wymagał wysiłku umysłowego, że tak powiem, we wczuwanie się i rozstawianie tych jednostek odpowiednio.
Zobaczcie, już mam prawie 17 baniek. Jeszcze chyba tam coś walczy. Można, zdarzyło mi się chyba ze 30 zebrać jednorazowo, właśnie takim farmieniem. I takie farmienie, jak macie dobrze rozwinięte, jeśli macie dobrze rozwinięte budyneczki naprawcze, to będziecie mieli nawet dziennie, możecie dwa razy zrobić, może nawet trzy. To już trzeba było się postarać. No, czasem jest tak, że po prostu można nawet polecieć jednostkami nadpsutymi. Natomiast zauważyłem, tak wychodzi, tak się kalkuluje, nie warto atakować ponownie już płonących baz, chyba że ewidentnie jest tam baza do wykończenia, nie wiem, może skrzynka tam jakaś sobie czeka na nas. Lepiej w drugim ataku, jeżeli robimy pod rząd, zaatakować drugą gdzieś tam bazę. Zobaczcie, jeden cykl, ile ja tam miałem? 50, tak? 60 w sumie w zaokrągleniu. Czyli wychodzi mi, że mam około 17-18 baniek z takiego jednego farmienia. Parę sekund, chwila, nawet nie musimy czekać. Potem raporty, nawet jeżeli nam się nie chce przeglądać. No ja może na potrzeby filmiku przejrzę. Zresztą to nie ma sensu. Widać, jaki jest przyrost ciach. Zaznaczam jako przeczytane, olewam. No i potem oczywiście trzeba wejść sobie do tych poszczególnych baz. I najlepiej jest naprawić wszystko od razu. Ja czasem tego nie robię, czasem po prostu zwyczajnie biorę i jednostki naprawiam tuż przed następnym atakiem. Jak widzicie, ja akurat mam tylko takie podstawowe jednostki, nie inwestowałem w inne, chociaż mam je już zbadane, ale jeśli będę potrzebował na przykład jakiegoś tam lepszego klocka sobie postawić, to myślę, że szybciutko sprzedam ze dwie inne jednostki, odzyskam trochę krychy i będzie ok. No to ograniczeniem oczywiście w tym farmieniu są punkty dowodzenia. Jak ktoś ma ich więcej, to może więcej przyfarmić, jeżeli nie, to nie. Natomiast jeden cykl zawsze da się zrobić i te punkty wpadają. Dzięki, trzymajcie się, do następnego.